Cześć! Chciałbyś zobaczyć, jak w 3 minuty złamać Enable Password na urządzeniach Cisco? Jeżeli tak, to zapraszam. Mamy tutaj router, na którym skonfigurujemy sobie standardowo na linii konsolowej password, czyli mamy teraz w clear tekście password dla tego rodzaju dostępu. Możemy sobie enable uruchomić i enable password test wpisać. Widzimy teraz w konfiguracji running, show running configuration, widzimy, że mamy enable password test, czyli w clear tekście. Ok, no i tutaj warto by było jakoś zabezpieczyć, żeby to nie było w clear tekście. Jeżeli chodzi o możliwość, to oczywiście mamy tutaj możliwość wykorzystania serwisu Password Encryption i tutaj oczywiście od razu powiem, nie zalecamy używania tego typu serwisu. Jest lepszy sposób, o tym za chwilę. Ten serwis po prostu nam zaszyfruje ten nasz tekst jawny na jakiś ciąg liter i znaków. Problem tylko polega na tym, że algorytm, który jest tutaj wykorzystany, jest podatny i łatwo można odtworzyć takie hasło. I teraz pokażę Ci jak. Wystarczy, że skopiujesz sobie taki ciąg znaków, otworzysz stronę Cisco Password Cracker, wpisując w wyszukiwarce type 7 Password Decrypt. No i wystarczy po prostu w odpowiednim polu wpisać ten nasz ciąg znaków. I to jest niestety największa ułomność tego algorytmu. Jest on odwracalny. I zobacz, jeżeli dasz crack password, widzimy, że w plain tekście pojawia nam się nasz ciąg znaków. Jak się przed tym zabezpieczyć? No, używać po prostu innej metody. I już pokazuję, jak to zrobić. Jest alternatywa. Cisco udostępniło inną możliwość. Można wpisać Enable Secret. I tutaj mamy w plain tekście na tym etapie wprowadzania, ale już w konfiguracji będziemy mieli hasha. I różnica polega na tym, że tutaj jest wykorzystywany hash MD5. Skądinąd MD5 też nie jest używany czy uważany za bezpieczny hash, ale niemniej jednak jest to funkcja jednokierunkowa. Więc tutaj można odgadnąć to hasło, jeżeli się będzie odpowiednio dużo prób wykonywało. Jest to możliwe do zrobienia, jest bez wątpienia trudniejsze. Więc zalecenie bezpieczeństwa bez wątpienia jest takie, żeby używać funkcji jednokierunkowych, no i przede wszystkim hasła, które używacie, żeby one nie były oczywiste, żeby one nie były krótkie, bo jeżeli ktoś robi atak brute force, czyli słownikowy, no to oczywiście im dłuższe jest to hasło, tym bardziej problematyczne jest odgadnięcie jego, bo po prostu trwa to dłużej.
Nie zmienia to jednak faktu, że tego typu atak można przeprowadzić offline'owo, więc jeżeli ktoś skopiuje taką konfigurację, no to jest tylko kwestią czasu i jego determinacji, aż będzie mógł odzyskać i takie hasło sobie sprawdzić. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli masz jakieś pytania, to pisz w komentarzu. Jeżeli chodzi o rozszerzenie części teoretycznej, to zapraszam do mojego podcastu. Tam więcej opowiadam o hashach, algorytmach i rekomendacjach. Za dzisiaj Ci dziękuję i do usłyszenia już za tydzień.